Witam wszystkich. Od samego początku istnienia kanału chcieliśmy zrobić odcinek o tej tematyce. Ja mam na imię Piotrek i w imieniu całej redakcji zapraszam na materiał poświęcony Pilarmenom. Jedne z najciekawszych postaci, które należały do pradawnej cywilizacji, Pilarmeni. Geneza samej nazwy jest stosunkowo prosta. Znaleziono ich w kamiennych filarach. Z angielskiego pilar znaczy filar, dlatego Pilarmeni. Cywilizacja, do której należeli, zamieszkiwała dawny Meksyk. Jak do tej pory w anime wiemy, że do naszych czasów przetrwali tylko czterej przedstawiciele. A byli to Kartz, który był ich przywódcą, ACDC, Wamuu i Santana. Jeśli chodzi o Kartza, wyróżniał się na tle swojego plemienia. Jako jeden z najsilniejszych zapragnął boskości, co nie spotkało się z dobrym przyjęciem. Ale więcej powinniście zobaczyć sami. Był twórcą kamiennej maski, która pojawiła się już w naszym odcinku. Jeśli chodzi o jego umiejętności bojowe, posiadał coś na kształt kosy wysuwającej się z ręki. ACDC jest drugim po Kartzie najsilniejszym z filaru, silny i pewny siebie, ale przy tym jest bardzo opanowany. Chce za wszelką cenę przetrwać i spełnić swój cel, nie patrząc na to, czy to jest uczciwe. W walce korzysta z tego, że jest gorący, ale tak dosłownie. Jego krew ma temperaturę 500 stopni. Wamuu jest przeciwieństwem ACDC, niezwykle honorowy. Jest miłośnikiem walki. Pozwala swoim przeciwnikom wstać, gdy nie mają sił, po to, aby nie dobijać leżącego. Szanuje w innych ich siłę i zaangażowanie w walce. Z umiejętności należy docenić jego geniusz taktyczny. Kolejną zdolnością był tryb wiatru. Za pomocą niego atakował ostrym jak brzytwa wiatrem przeciwników. Santana. Jak większość pilarmenów, był zdystansowany i inteligentny. Potrafił uczyć się bardzo szybko języków i odnajdować się w świecie, w którym się obudził. Był najmłodszym z filarów. Został określony przez Kartza jako dzieciak. Posiadał niezwykłą zdolność. Mógł za pomocą swoich kości miażdżyć przeciwnika. Jeśli chodzi o jego losy po przebudzeniu, ocknął się w niemieckiej bazie w Meksyku. Walczył w niej z Josephem. Po przegraniu przemienił się w kamień i został umieszczony w laboratorium Speedowagona. Losy trójki Pilarmenów, Kartza, ACDC i Wamuu po przebudzeniu. Wamuu jako pierwszy się przebudził. Od razu zaczął walkę z niemieckim wojskiem, które go wybudziło. Potem wybudził swoich towarzyszy. W trójkę stwierdzili, że chcą zdobyć kamień Aja. Na ich drodze stanął Joseph, Cezar i Speedowagon. Doszło do walki, którą opisaliśmy w odcinku o Josephie. Kolejna walka odbyła się na wyspie, w której zginął nauczyciel Josepha. Doszło tam także do bardzo ciekawego starcia między Josephem i ACDC, którą przegrał Pilarman. Te wydarzenia mocno uprościliśmy. Starcie, jak i dalszy przebieg zachęcamy, abyście zobaczyli sami. Cezar Zeppelin wyrusza po wszystkim, by wykraść antidotum na pierścienie, które umieścili Pilarmeni w ciele Josepha.
W wyniku walki Cezar ginie, zabity przez Wamuu. Joseph, chcąc pomścić Cezara, walczy z Wamuu. Walka odbyła się za pomocą rydwanów. Wamuu umiera. Pozostał Karc. W finałowej walce przeciwko Josephowi i Stroheimowi ulega. Podczas starcia dochodzi do erupcji wulkanu, która wystrzeliła Karca w kosmos. Całe starcie zostało niesamowicie pokazane i warto je obejrzeć. Cała redakcja zgodnie uważa, że była to jedna z najlepszych walk w całej serii. Podsumowując, Pilarmeni jako przedstawiciele pradawnej rasy wnieśli dużo dobrego do serii JoJo. Byli ciekawymi i trudnymi przeciwnikami dla ekipy Josepha. Moim, jak i redaktora Dawida ulubionym Pilarmanem był Wamuu. Napiszcie w komentarzach, którego Pilarmana wy lubicie i dlaczego. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!